Superliga, wchodzi się w ogóle, atmosfera mega, duża publiczność, sam fakt, z kim się gra, tak, że się gra z najlepszymi zawodnikami na świecie właściwie. To jest coś niesamowitego po prostu.
Tak, to jest bardzo duże doświadczenie dla mnie. Do tej pory miałem okazję grać w Lidze Juniorów i w drugiej lidze i na Mistrzostwach Polski. Jak najbardziej tutaj dla nas wszystkich to jest naprawdę niesamowite przeżycie takie mecze. Nawet takie 10-20 minut to jest naprawdę duże doświadczenie bardzo.
Naprawdę bardzo mi to cieszę się z tego, że wystąpiłem, a to, że gdzieś tam wrzuciłem te kilka bramek, to po prostu jest taki dodatek do wszystkiego.
Takie założenie było nasze, żeby tutaj jak najbardziej w tym meczu powalczyć. Myślę, że nawet nam się udało to lepiej zorganizować niż myśleliśmy, bo tak naprawdę w końcówce Vive podgoniło troszkę wynik. Myślę, że nawet wyglądało to ok. Wiadomo, że Vive miało swoje problemy w tym meczu, że grali jakimś tam troszeczkę zmienionym składem, ale tak samo my mamy troszeczkę problemów kadrowych, problemów z kontuzjami, dlatego myślę, że ten wynik jak najbardziej zasłużony dla Vive. No i cóż, my walczymy dalej w lidze o inne cele.
To naprawdę jest miłe, nawet bardzo miłe ze strony kibiców. Jest to wsparcie bardzo nam potrzebne, bo w tej sytuacji, jakiej się znajdujemy, każda otucha jest nam potrzebna.
41-32, 2 wynik to nie mówi dobrze o naszej pracy w obronie. Oczywiście zdobyliśmy ile błędów tam takich, no dla mnie chyba to koncentracyjny. Wiem, że to też ciężko, w niedzielę graliśmy w Koldingu, teraz wszyscy wiemy, że następny mecz w niedzielę będzie też bardzo ważny i to też oczywiście mój błąd, że ja nie chciał, żeby Michał Jurecki grał nie w ataku, tylko pierwszej połowie w obronie i potem bez Julina, bez Denisa Bunticia, oczywiście to też nie tak łatwo, nie? Bez Grzegorza Tkaczyka, bez Urosza Zormana. Zadowolony wynikiem, zadowolony, że no, naprawdę było ile takich szybkich, dobrych akcji w ataku, ale w obronie powinniśmy trochę więcej pracować.
Na pewno nie byliśmy zaskoczeni, że przyjechali walczyć, no bo rzadko kiedy spotyka się zespół, który przyjeżdża, obojętnie czy w jakimkolwiek meczu i od razu się kładzie i nie chce grać, więc tego się spodziewaliśmy, że na pewno będą walczyć i będą chcieli jak najlepszy rezultat tutaj osiągnąć. Natomiast no, zabrakło im troszeczkę, wydaje mi się, zmienników, bo kombinowali też, rotowali składem jak mogli, ale ewidentnie mają bardzo mały skład.
To znaczy tak, no staram się, znaczy wiadomo, pierwszy mecz w ogóle było wielkie wow, szok, ręce latały, tak, był wiadomo, był strach, a teraz no, chłopaki nawet jak przed meczem, jak siedzimy w szatni, to mówią, żeby spokojnie wyjść, po prostu wyjść, cieszyć się z tego, że można grać i robić swoje i tak staram się, tak sobie mówię, jak wchodzę na boisko.